Pilot tego U F A, wbrew pozorom, nie nadużył środków odurzających, ale czy ma to teraz jakiekolwiek znaczenie? Obecnie walczy o przetrwanie, manewrując wśród dość poważnej burzy meteorów. Oto on, zowie się Słabiak, prawda, że sympatyczny? Przyjdzie nam się z nim utożsamiać. Niestety, zupełnie jak spod ziemi, czy raczej spod nieba, wyrosła na jego drodze obca, czyli ziemska sonda kosmiczna i nastąpiła dość nieprzyjemna kolizja.
To accompany enforcer on arrival.
Wreszcie jednak udało mu się bezpiecznie dolecieć do domu. Tymczasem w pewnym laboratorium, które, to dość interesujące, okazało się bezpośrednim miejscem pracy Słabiaka, naczelny uczony dokonuje poważnych obliczeń.
Company construction.
Tak, nie pomylił się, sonda spadnie właśnie na ten budynek. Skąd się tu wzięła? Słabiak, wylądowawszy, zamierza dostać się do budynku swego ministerstwa i zdać tam raport z ostatniej wyprawy na Ziemię. Trzeba wam bowiem wiedzieć, że Słabiak pracuje w departamencie wypalania kół w zbożu, żeby się potem ludziska po wsiach dziwowali. W ten oto mało efektowny sposób zawiązuje się akcja w nowej, doskonałej grze przygodowej firmy Adventure Soft. W recepcji okazuje się oczywiście, że spotkanie z szefem możliwe będzie dopiero w przyszłym kwartale, co nie zmienia wcale faktu, że za niestawienie się na dywaniku zaraz po powrocie z Ziemi grozi zesłanie na readaptacyjne wakacje na Cygnusie Alfa.
Excuse me, citizen. I've come to see the chief. I was ordered back here.
Świadom tego nasz bohater w sklepie chemicznym dowiaduje się o istnieniu pigułek charyzmatycznych, które mogą mu pomóc zbajerować sekretarkę.
Greetings, citizen.
How can I help you, citizen?
I'm looking for something new.
I'm sorry, citizen, but I cannot let you unload without
Cóż z tego jednak, skoro dostawa utknęła na lotnisku i nic się nie zmieni, aż pilot frachtowca wręczy oficerowi odpowiednie papiery.
Give me a break. That would be an empty cycle. I could drop it off later.
Ich los nie jest niestety znany.
That would be against docking regulations, citizen.
But I'd give it to you next cycle. No one would know.
Pozostaje nam ze Słabiakiem wspólnie rozejrzeć się w sytuacji i spróbować znaleźć na nią lekarstwo. I rzeczywiście wpadamy na trop.
Greetings, citizen.
Wiadomość o tym, że pewien zespół muzyczny śpiewa prawdopodobnie wywrotowe teksty oraz to, że siedzący w tym zajeździe pilot posiada ładunek kompaktów tej kapeli, skłania Słabiaka do intrygi, czyli włączenia
What's it about? Band the loyal citizen's latest music disc. That pilot is carrying a
Mm, thank you for the information, citizen.
do sprawy policjanta.
I shall see to it immediately.
Lying?
Cóż, któż mógł się spodziewać, że dojdzie aż do tego, ale co tam?
Progress unfortunately the penalty is
Wręczenie pilotowi papierów jego zmarłego kolegi spowodowało, że w jakiś czas potem można się było zaopatrzyć w sklepie w niezbędne prochy.
It's money well spent, citizen.
Oto słabiak przed
I don't feel any different. Oh.
i słabiak po. Jeszcze tylko rutynowe zmienienie skóry a la Superman i można śmiało ruszać z powrotem do gmachu Ministerstwa Galaktycznej Niepewności.
The perfect
A na dywaniku? Hmm.
is just
Okazuje się, że sprawca nadszarpnięcia ministerialnego budżetu został wykryty i obrzydliwa ropucha naciska umieszczony w poręczy fotela stosowny na tę okazję ciemnozielony guzik.
Set to Cygnus Alpha.
I should imagine so, citizen.
Słabiak mknie na spotkanie nowej przygody.